Siemanko, witamy Was w kolejnym odcinku.
Siema.
Zajmiemy się testem tego, co lubimy najbardziej, czyli smakowych alkoholi, smak, prawda, liceum. Najpierw wypijemy kieliszek, tak, tak, jednej samej soplicy, żeby potem spróbować sobie soplicy z mlekiem.
Tylko samego alkoholu. A wydaje mi się, że na taki pomysł, żeby testować alkohol z mlekiem, no to wiadomo, jakąś taką soplicę orzechową, czy w ogóle jakąś orzechówkę z mlekiem, mega fajnie, bo smakuje jak takie bardzo fajne monte. No nie, nie wiem, czy testowałeś kiedyś.
No ale taką cy cytrynową, ale taką cytrynową na przykład, tak, z tym to nie piłem jeszcze, tak?
Ja, ja sobie nie ja tak samo. Ani nie piłem z...
<laughs> Zobaczymy, jak będzie smakować.
Także możecie pisać w komentarzach, jakie smaki mamy następne tutaj wrzucić, bo możemy znowu wrzucić pięć smaków i niekoniecznie muszą być soplice. Zaraz po prostu kupiliśmy soplicę, no tak po prostu, tak padło na soplicę, ale możecie dawać znać jakieś na przykład wasze ulubione wódki, żebyśmy sprawdzili właśnie z, z mlekiem, jak to będzie się prezentowało.
Do, no dokładnie. Będziemy oceniać od jednego do dziesięciu, no i po prostu najlepsze z każdego odcinka przejdą do wielkiego finału i w wielkim finale tak, tak, wybierzemy po prostu y, wódkę wódek najlepszych smakowych i która będzie najlepsza.
I wielki finał też możemy zmierzyć na przykład pięć i zrobimy takie top pięć, nie? Jeden... Tak jest, tak jest.
Ale nie ma co na, na co czekać i
Dobra, czyli kawowa na sam start, ok.
przejdziemy, zaczniemy od kawowej.
To próbujemy najpierw troszeczkę, nie?
Tak.
Dobra.
Oj, dla mnie troszkę się rozlało. Dla ciebie.
Dobra.
No to co?
Mówię, nie, jeszcze nigdy, nigdy nie piłem.
To zdrowie.
Zdrówko. Uuu.
Ej, bardzo dobra.
Uuu. To jest pretendent. Z mlekiem?
Naprawdę.
To będzie smakowało jak kafe latte.
Smakuje jak kawa. Tu w ogóle nie czuć alkoholu. No, może troszkę czuć.
To można po...
Ale jest bardzo dobra.
No.
Słod, słodziutka taka.
Mega to jest, mega dobre.
No to wlewaj mleko.
Dobra, tak po połowie, nie?
Po trochę mleka.
Obstałem, że też to pewnie rozleję.
Pewnie tak.
No, tak jak myślałem.
Dobra.
Kurde. Już się przyda sprzęcior.
To z kawą może być bardzo dobre, naprawdę.
To będzie sztosem, coś tak czuję. Dobra, i potem dajemy ocenę.
No to zdrówko. Kuźwa.
To jest dobre.
To jest dobre.
To jest dobre. No się boję, co, co będzie, jak dojdziemy do tej w ogóle z nami.
To <laughs> nie wiem, czy dotrwamy do końca nagrywania. Ale ogólnie dajmy ocenę. Yy...
Ja bym dał tak, że ty dajesz swoją, ja daję swoją i na, na nami się pokaże po prostu połączona ocena.
Tak. Ale czy dajemy oddzielnie mle z mlekiem? Oddzielnie samą, czy po prostu łączoną?
Nie, chyba tylko tą z mlekiem. A tą tak dla, po prostu dla nas sobie sprawdzamy.
Dobra. To ogólnie tak.
No.
To jak dla mnie takie mocne osiem.
osiem, też chciałem powiedzieć.
No.
osiem. Dobra.
Mocne osiem.
To go, go next. Teraz ja mam.
To tutaj nie będziemy pić całej, prawda, żeby się
Pigwowa. No chyba każdy wie, jak pigwowa smakuje, ale zróbmy.
rozłożyć. Będziemy odkładać tu na bok.
Dobra.
No i dawaj pigwową. Zaraz zobaczymy.
Trochę się tam ostało tego mleka.
Mówię, pigwowa to taki serio smak z liceum w sumie.
No, no.
Tyle się jej piło, że...
<laughs> Będziemy takie wszystko połączone, no ale...
<laughs> Tak, to będzie miks smaków na koniec.
Ale dobra, no to...
No to jest ten smak.
Dobra, ale taka...
To jest ten smak.
Jednak czuć, czuć moc. To, to była taka, że nie było czuć alkoholu dwadzieścia pięć.
No, no, no. Ile to ma procent? dwadzieścia pięć chyba. No, a to ma dwadzieścia osiem.
To ma dwadzieścia osiem, ale nawet trzydzieści, to jest ta cytryna.
Ty, tu jest trzydziestka, to jak idziemy, wiesz. Dobra, no to dawaj z mleczkiem.
Eee, to dawaj mleko.
Czekaj, myślę, że może...
Ogólnie smaczne, ale tak bardziej alkohol czuć.
Mhm.
Jednak w tamtej nie było w ogóle praktycznie alkoholu czuć, te trzy procent może robią różnicę w sumie. Ja się boję, że ten, ten miks z mlekiem może być niezbyt dobry. Zresztą nie wiem, czy widać.
Ciekawy jestem.
Tu no, pewnie nie będzie widać tego w kamerze, ale to ma taką konsystencję ohydną po prostu.
No, ale tamta też nie miała takiej... Znaczy ładniej wyglądała na pewno.
Się wytrąca, wytrąca się to mleko z alkoholem.
Ale ciekawy.
Dobra.
Go. Dziwne.
Jakby nie czuć w ogóle mleka w sumie.
No.
Zostaje taki smak, taki dziwny posmak na ustach zostaje, ale jakby nie mleka, tylko czegoś innego, ale to jest to mleko chyba.
Ale... Wiesz, czym mi się to kojarzy? Nie wiem, czy jedliście kiedyś takie ciasteczka, albo czy ty jadłeś takie ciasteczka.
No.
One się chyba nazywały paryskie, czy coś takiego, że był taki biszkopcik i w środku był taki krem i pod spodem był znowu biszkopcik.
Nie wiem, o co ci chodzi, ale nie jadłem.
Takie języczki, języczki może to się nazywało, coś, no coś takiego. To mi się kojarzy z tym nadzieniem. Takie mleczne jakby nadzienie owocowe.
Wiesz co, nie, nie wiem, tak dziwnie smakowało.
Takie, ta, takie mam skojarzenie z tym. Nie wiem, czy nie ucięło czasami nam filmu, bo coś aparat przestał nagrywać, nie mam pojęcia dlaczego. Yy, Ale jeżeli nie uci- jeżeli ucięło, to ja dałem pięć ocenę, ty dałeś sześć ocenę.
Ja dałem sześć. Tak. I w międzyczasie, tak, wytarliśmy sobie kieliszki i lecimy z kolejnym, nie?
Poszliśmy przez, przetrzeć kieliszki i możemy lecieć dalej. Lecimy dalej. No tej nie piłem nigdy, nie wiem, czy ty ją piłeś? Cytryna mięta?
Cytryna mięta, na pewno ją piłem. Ja jestem fanem cytryny pod każdą postacią.
Ja piłem też taką in, z innej marki.
Z...
Jakąś taką cytrynowo-miętową.
Mm. No nie.
E?
Nie.
Jest taki posmak. Najpierw cytrynkę, czyli potem taki posmaczek mięty. Nie jest źle. Ale z tym...
Lej mleko, bo nie.
Ej, tu mówiłeś, to będzie twoje, twoje top dwa.
No. Bo mi się coś po, po, popierdzieliło się w głowie.
Zobaczę.
Chyba inną cytrynę piłem może.
To już ma taki fajny kolorek, taki pistacjowy trochę.
Dobra, szukamy, że szukamy pozytywów w tym, jak to wygląda. To jak to mleko się wytrąca śmiesznie. Dobra, zdrowie. I dobra, z mlekiem jest lepsze.
No.
Zabija ten smak tego spirytusu takiego wstrętnego.
I to jest niesamowite. To jest niesamowite, że odkryliśmy sposób, jak polepszyć praktycznie każdą wódkę. Bo szczerze, szczerze póki co chyba każda mi bardziej smakowała z mlekiem.
Nie, no, no lepsze są, no. To prawda.
Zrobił?
To ja daję tej pięć.
Obniżam tej cztery.
pięć.
Cztery.
Czyli cały czas jedno wyżej.
Cały czas jedno wyżej. Zaskoczenie odcinka, póki co kawowa.
Tak, no ja byłem pewien przed odcinkiem, że wiem, że to będzie największe gówno, jakie piliśmy.
No, no, no.
A jest, jest całkiem dobra. No to to będzie pyszne.
To będzie pyszne.
Jeszcze z mlekiem.
Jeszcze, jeszcze stary jest, jest jeszcze orzech laskowy w czekoladzie.
Oj, no. Nie będę ci żałował.
E, soplica.
No to na kolejny odcinek będzie próbowane.
Na kolejny odcinek myślę. Chyba że wybierzecie jakieś inne. Możecie dawać znać w komentarzach, jakie byście chcieli zobaczyć.
Dokładnie. A w międzyczasie zapraszam Was też na nasze Instagramy, yy, na Patryka oraz na mój.
Oj tak.
No i przede wszystkim na nasz, na nasz główny, nie? Na, na WheelBoxing, że będzie tutaj, o, nad wódkami elegancko.
Tak, może tu go damy. Tak, pojawimy go tu jakoś.
A w międzyczasie zdrówko.
No to jest to.
No. No to jest, to jest dobre jednak.
To jest ten smak. To jest ten smak. Jak, jak jesteście pełnoletni oczywiście.
Migdał w karmelu naprawdę bardzo dobry.
Jak jesteście pełnoletni oczywiście, to polecamy spróbować migdała w karmelu.
Tylko pełnoletni, pamiętajcie.
O ile lubicie słodkie, słodkie smaki.
Wiadomo, że tego się nie wypija jakoś dużo, bo <laughs> to tak.
No, jakbyś miał to wypić flaszkę całą na przykład, nie ma szans. To by cię zasłodziło, ale taką właśnie seteczkę,
Ale taką seteczkę jeszcze z mlekiem. To jest tak, to jest tak idealnie.
no z, z mlekiem, koniecznie z mlekiem spróbujcie.
To już było próbowane przez nas, także to tylko formalność.
Ale jak, jaka przyjemna formalność.
Zdrowie. No to jest to.
To jest to. No ja tak zachlałem, zachlałem wcześniej. Nie mogę dać nic innego niż dziesięć.
No ja dam dziewięć i pół.
Tak?
Zostawiam y, ten.
To jeszcze ci powiem, żeby...
Czy mam nadzieję w mirabelkowej cały czas.
Mi się wydaje, że ta y, orzech laskowy w czekoladzie może być.
Może być lepsza. Czekaj na mnie.
Pachnie jak, jak piccolo.
Jak Piccolo.
Serio, powąchaj.
Ej, faktycznie, jak...
Jak piccolo pachnie.
Nie, jak Amarena trochę.
<laughs> Nie wiem, co tam piłeś.
<laughs> Smak dzieciństwa, nie?
<laughs>
Smaczna.
To jest super. To jest super.
Smaczna, naprawdę smaczna. A, ja ją zakręciłem w sumie, a jeszcze z mleczkiem. Dotrwaliśmy do końca odcinka. Wasze zdrowie, widzowie. Spoko.
Ja straciłem smak mirabelki tutaj w ogóle.
Takie... Właśnie ba- bardzo mleko czuć.
Czuję, ja teraz czuję alkohol.
Ta mirabelka tak lekko się przybija. Ogólnie jest dobra, ale takie bym dał...
I mi się wydaje, że jest lepsza niż, niż ta. Wydaje mi się, że jest lepsza niż ta.
No.
Yy, ale gorsza niż kawowa.
Tak. Dlatego kawowa dostała...
Tej dałem pięć, no to tutaj daję sześć.
Tylko nie wiem jak to... Ale to dam jej siedem.
Ty dałeś osiem tej.
No, no to ta siedem. Jak najbardziej siedem.
Dobra, czyli mamy już ocenki wszystkich.
Siódemeczka.
No i wiemy, w sumie nawet bez tego, że ta zwyciężyła.
Tak. Ta, ta wygrała, na drugim miejscu kawowa.
Czyli migdał w karmelu, yy, drugie miejsce kawowa, trzecie miejsce, wydaje mi się, że ta, jak coś to nas poprawcie w komentarzach, to i najgorsze to.
A na trzecim nie wiem w sumie. Mirabelka chyba? Mirabelka, pigwa i cytryna, to nawet dałbym ją tu.
No też, ja też. To ja bym samo, samo mleko bym dał tu, a cytrynową bym dał tutaj.
Bo <laughs> to samo mleko, tak. I tutaj cytryna, bo to jest ohydne.
Także tego nie kupujcie, ale to, te dwa, myślę, że szczerze możemy polecić.
Ba bardzo się przeliczyłem. Szczerze myślałem, że, że będzie fajne, a zawiodłem się, bardzo się zawiodłem.
<laughs>
Jak jestem fanatykiem cytryny pod każdą postacią, tak jak mówiłem, to Nie pod tą postacią na pewno.
Dobra, no to tak. Piszcie, jakie byście chcieli zobaczyć wódki w następnym odcinku, bo myślę, że jest tego jeszcze sporo, jakieś, wiesz, wiśniówki.
Przede wszystkim. Nie, no tam powiem ci, jak robiłem zakupy, jak te kupowałem, to jest ich naprawdę masa.
Właśnie ja, ja od siebie na pewno bym chciał tutaj zobaczyć, jeszcze można dwusetki, bo dwusetki mają czasem jeszcze inne te. Więc można też tutaj sprawdzić.
Mają, mają. Nie trzeba pić całej, tak?
Na przykład orze orzechową, nie? Nie wiem, czy jest taka orzechówka zwykła, bo ona będzie jak monte, nie?
<laughs> Zobaczymy jeszcze. Zobaczymy.
Ale ja od siebie na pewno bym chciał za następnym odcinku zobaczyć orzech laskowy w czekoladzie. To na pewno od siebie chciałbym zobaczyć i skonfrontować to z tym.
To będzie próbowane, tak.
Bo myślę, że wydaje, że to będzie finał taki ścisły.
No ja, ja swoje takie nie mam. Co, co kupimy, to wypiję. Jakby nie jestem wybredny, prawda? <laughs> No i dziękuję wam bardzo za oglądanie wszystkim. Jeszcze raz przypominam o łapkach w górę, komentarzach i subskrypcji przede wszystkim z dzwoneczkiem, bo czekają was kolejne testy alkoholowe na pewno.
Dzwoneczek, dzwoneczek jeszcze. Tak, i pamiętajcie o tym.
Bo jest to bardzo przyjemne, nie powiem, w nagrywaniu. <laughs> Tak.
No, jest, powiem ci, że jest fajnie. A jakby...
Z każdą kolejną jest coraz, coraz przyjemniej.
Dokładnie tak.
Także trzymajcie się. Cześć.
Cześć.